Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie, ja czyli Nietypowy Miłośnik, a dzisiaj dzięki uprzejmości różnych organów władzy terytorialnej nagrywamy M Z K Puławy. Także witam serdecznie na serii M Z, z M Z K Puławy. Mamy różne pojazdy. Na pierwszy rzut oka bardzo ciekawy wóz. Mianowicie pierwszym wozem, który dzisiaj nagramy, to jest Solaris Urbino dwanaście, ale nie Solaris Urbino dwanaście byle jaki. Czy on jest otwarty? Tak, jest otwarty. Bo to jest Solaris, którego zaraz obejdziemy. Ja tu sobie rzeczy na sekundę zostawię, bo to jest Solaris, który jest jednym z pierwszych Solarisów trzeciej generacji wyprodukowanych na świecie. Nie jest pierwszy, ale jest, pochodzi od przewoźnika, który yy, pierwszy, miał pierwszego Solarisa trzeciej generacji, mianowicie chodzi o firmę Kreuz Rosenheim z Niemiec. I tenże Solaris yy, właśnie z Kreuz, jest też z Kreuza, ale już jest dwa tysiące sześć, bo pierwszy był dwa tysiące cztery, przepraszam, ten jest dwa tysiące pięć. I e, tenże Solaris e, wygląda następująco, w sposób taki, że jest to definitywny prototyp, e, jeden z pierwszych wozów w kodzie W I N, zresztą kod W I N mamy, bo tutaj zaraz wnętrze mówimy, bo tu jest y, odległe to jest od y, Solarisów, jakie znamy z Polski. To jest tak naprawdę ta pierwsza seria. Y, Solaris y, ma w kodzie właśnie wybite dwa tysiące pięć i ma wybity silnik M A N. A praktyka pokazała co innego, że tutaj siedzi D A F P E sto osiemdziesiąt trzy, skrzynia biegów klasyczny Voith. Autobus jeździł w Niemczech. Jest zdjęcie na T W B z Polski. Czy mamy otwarte? Tak, mamy otwarte, możemy pokazać kulturalnie. O, tak sobie silniczek wygląda. I jeżeli chodzi o wnętrze, bo ja nie chcę, żeby te filmy miały długo, to tutaj nagrywki wynikły przez przypadek, jeszcze oblecimy parę innych autobusów, a ten jest najciekawszy, jeszcze jest M A N, ale to wszystko zaraz. Jeżeli chodzi o tegoż Solarisa, no to to jest wóz typowo niemiecki, nawiązujący do drugiej generacji. Pierwsze, co się rzuca w oczy, drzwi firmy Hübner, Ürgürglas, właśnie jeszcze płaty gięte tak zwane. No i co? Brak jakiejkolwiek kabiny, brak poręczy, ale mamy lodówkę oryginalną, która jest w tej chwili wyłączona. Mamy tu lodówkę, tak, jest wkład stropianowy. W ogóle kiedyś miałem taką książeczkę dla dzieci na temat autobusów, która była napisana przez Niemców, przetłumaczona na polski. I właśnie tam jako charakterystyczne wyposażenie było napisane lodówka. No i sobie myślę, kiedyś muszę znaleźć autobus, który ma lodówkę. No i ten autobus ma lodówkę. Na przykład. To jest pierwszy Solaris, którego widzę, że ma lodówkę. Jeżeli chodzi o panel tutaj z przodu, no to panel jest jasny, jest taki biało-szary. Tak jak Solarisy do dwa tysiące pięć sześć przełom, te pierwsze, później już były Solarisy z panelem starszym. Mamy oryginalny zegar firmy Gorba najprawdopodobniej i pulpit.
Pulpit mega fajny, mega oryginalny. V D O F A P jeden, z tachografem jeszcze Kienzle. Eee, I co my tu mamy? Mamy selektor skrzyni biegów Voith, tak jak mówiłem. Drzwi pierwsze, drugie, trzecie. Oryginalnie najprawdopodobniej ten przycisk jest dorobiony, bo pierwsze, drugie klasyka, a trzecie były na zezwolenie, bo tu mamy zezwolenie. Więc najprawdopodobniej pierwsze, drugie i trzecie były na zezwoleniu. Tu mamy blokadę połówki, przycisk taki jak w Solbusie. Awaryjne, wiadomo co, wiadomo, każdy wie, zasiądę. To jest przycisk, który klasycznie służył do mm, blokady otwierania drzwi na zezwoleniu z wewnątrz. Wyrównanie, przyklęk. Tu mamy auto przyklęk już w tamtych czasach. Mamy podniesienie, mamy regulację panelu, e, znaczy komputera. Jeszcze komputer, widzicie, jest starszy, tak jak w Solarisie na przykład drugiej generacji. Mamy czek świateł, mamy nad, nadmuch na dole, nagrzewnica ta na dole, co jest, światło awaryjne, A S R, odłączenie retardera, retardera ręcznego nie mamy. Mamy włącznik mikrofonu, tutaj prawa, lewa strona było otwarte, ale może zamknę, bo chłodno trochę, e, żeby tutaj nie napadało w razie czego jakby autobus stał. Mamy tutaj różne właśnie, tak jak mówię, ciekawe przyciski. E, tu jeszcze na... E, znaczy ciekawe, no takie jak wszędzie. Tutaj nie wiem, do czego to jest, to jest ogrzewanie szyby, nie będę tego omawiał, bo się zaraz ktoś czepi, że znowu to samo, więc nie, nie, nie powiem trzeci raz, do czego to służy. Pod szybie jest standardowe, ale tak jak mówię, szyba jeszcze ma stare logo Solarisa, czyli jest oryginalna, niewymieniana. Tutaj na górze mamy panel klimatyzacji, właśnie w ogóle mamy na górze, tak jak w większości Solarisów na Niemcy. Radio V D O, najprawdopodobniej oryginalne, wyświetlacze są Lawo, tu jest włącznik być może wentylatorów dachowych, dwa poziomy, automa-, regulacja temperatury, być może włącznik do R N G S I P-u, może być podane napięcie, tego akurat nie mam pojęcia. No ale przejdźmy się po wnętrzu, bo też nie chcę, żeby te filmy jakoś tam bardzo długo wam e, e, zajęły, bo chcę, żeby takie były mniej więcej dziesięć minut max. E, ale co musimy zwrócić uwagę tutaj? E, ramię, na, typowo niemiecka rzecz, czyli ramię długie, e, pierwsze drzwi służą do wsiadania, e, w tą stronę to nie działa. I siedzenia. Siedzenia nie są ani kile, e, ani stery nowsze, takie jak znamy, tylko to są siedzenia, być może to są siedzenia kill, tak mi się wydaje, tylko że nie Ligeiro, tylko jeszcze te starsze. Słuchajcie, kurde, piękny detal. Taki, taki nie fornirek, tylko taki, bym powiedział, baranek, taki, taki tworzywo na ścianach, to jest też ciekawe. E, tu mamy e, starszy jeszcze typ wiatrołapów. No co tu ciekawego, no niby Solaris jak Solaris, ale wyjątkowy. Nie jest to pierwszy Solaris wbrew pozorom, tylko y, któryś kolejny, ale nie jest to też Solaris, y, który już jest z dwa tysiące szóstego, to jest ta pierwsza seria tak naprawdę seryjnych Solarisów trzeciej generacji. Mamy Oryginalny włącznik zezwolenia, stary logo, stare logo Solaris, nie ma problemu. No tak trochę drugogeneracjowo tu jest jeszcze, silnik pewnie też tak brzmi, ale no to jest bardzo wyjątkowy autobus i naprawdę podziękowania, tak naprawdę mówiąc wprost, podziękowania dla pana prezesa jednego z zakładów komunikacyjnych, bo bez boskich jego auxiliów nie dałoby się tego dokonać, a tak to naprawdę y, chylę czoła, turbany z głów, jak zawsze, więc tak to wygląda. No Solaris, niby Solaris jak Solaris, ale właśnie nie i po to na tym kanale wam udowadniam, że nie każdy autobus jest taki sam, tylko po prostu ten jest wyjątkowy. Tu jeszcze nie zwróciłem uwagi, że jest kasa y, oryginalna y, na drzwiach y, z takimi wytłoczkami metalowymi, co tu były oryginalnie. No tak to wygląda. Dobra, idziemy dalej, żeby nie czasu nie antenowego nie zajmować baterii w telefonie, bo miałem właśnie, tak jak mówię, nieplanowa nagrywka, ale jeszcze przelecimy się po Solbusie, po Manie na pewno. Yy, Man krótki jeden wyjechał i być może pogadamy yy, na ten temat, na temat białego Mana ex Kofreisen. Drugi Man nie wiem, czy stoi, bo dopiero weszliśmy, ale to się zaraz wszystko okaże. Dobra, do następnej nagrywki.